W kolejnym odcinku cyklu Kryminalne opowieści Polska na kanale Podejrzani ponownie zawitamy do Wrocławia, gdzie w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych działał gang byłego boksera Leszka C., skonfliktowanego z grupą Janusza K., pseudonim Kapeć, i Piotra Esz, pseudonim Szadok, o których mówiliśmy w jednym z poprzednich wydań tej serii. Gangsterzy wymuszali wówczas haracze, handlowali środkami odurzającymi, przemycali na wschód kradzione, luksusowe samochody czy kontrolowali rynek automatów do gier. Wpływy z tych przestępstw doprowadziły do wojny gangów, podczas której dochodziło do wybuchów bomb i strzelanin. Wrocław to miasto na Dolnym Śląsku, będące jego stolicą, a historycznie uchodzące za stolicę całego Śląska. Według danych z dwa tysiące dwudziestego roku miało niemal sześćset czterdzieści dwa tysiące mieszkańców. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych pod tym kątem było dość podobnie. Wtedy też Wrocław miał mocno rozbudowany półświatek i poniekąd zostało tak do dziś. Leszek C. pochodził z okolic Włocławka, w obecnym województwie kujawsko-pomorskim. Najpierw trafił do Jastrzębia Zdroju, gdzie trenował boks, a potem kontynuował karierę sportową w Gwardii Wrocław. Odnosił znaczące sukcesy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zdobył złoty medal na bokserskich mistrzostwach Polski. Kilka lat później postanowił zrezygnować z walk na ringu, by zacząć zarabiać w inny sposób. Tak trafił na bramkę dyskoteki Między Mostami jako ochroniarz. Tam nawiązał kontakty z biznesmenami i ludźmi z półświatka. Był pewny siebie, skuteczny i zdecydowany, czym zyskał sobie szacunek i otrzymywał kolejne zlecenia na ochronę. Imponował młodym, drobnym przestępcom, którzy chcieli zostać jego kolegami. W ten sposób Leszek C. zaczął budować własną strukturę, a w jej skład weszli między innymi Piotr S., pseudonim Siwy, Wiesław B., pseudonim Cygan, Marcin B., pseudonim Bazyl, inny były bokser Gwardii Wrocław, Robert K., pseudonim Kajakarz, odpowiedzialny za sprawy narkotykowe, czy Rafał D., pseudonim Troll. W międzyczasie Leszek C. stał się współzałożycielem Dolnośląskiego Związku Pracowników Ochrony, co w praktyce ułatwiło mu przejmowanie klubowych bramek. W połowie lat dziewięćdziesiątych Leszek C. miał już niemal niepodzielnie rządzić wrocławskim podziemiem przestępczym. Uważano go za człowieka, który może robić wszystko bez konsekwencji. Rzeczywiście, gang poza wymuszaniem haraczy za ochronę kontrolował już rynek automatów do gier, tak zwanych jednorękich bandytów. Handlował środkami odurzającymi czy przemycał kradzione, luksusowe samochody do krajów byłego Związku Radzieckiego.
Tyle, że Leszek C. sam nie popełniał pospolitych przestępstw, a tylko wydawał polecenia. Tutaj powiedzieć trzeba nieco więcej o wspomnianym Siwym, prawej ręce Leszka C. W latach osiemdziesiątych zaczął on trenować taekwondo i w tej dyscyplinie odnosił potem niemałe sukcesy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zdobył złoty medal Mistrzostw Europy, a rok później zajął pierwsze miejsce na Mistrzostwach Świata. Kilkakrotnie triumfował też na Mistrzostwach Polski. W końcu trafił jako ochroniarz na bramkę w klubie Sezam, późniejsze kasyno Polonia, bo to zajęcie pozwalało zarobić więcej niż na sporcie, a przy okazji można było nawiązać wiele ciekawych kontaktów. Potem Piotr S. założył własny lokal o nazwie Reduta. To wtedy Siwego zauważył Leszek C. Z czasem Piotr S. stał się najbliższym współpracownikiem tego ostatniego, a dalej w zasadzie przejął od niego interesy i awansował na lidera półświatka we Wrocławiu. Zanim to nastąpiło, Leszek C. nikomu nie schodził z drogi. Wiele mówiło się choćby o sytuacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy do Wrocławia przyjechał ze Szczecina Marek M., pseudonim Oczko, uznawany za rezydenta grupy pruszkowskiej. Towarzyszyło mu blisko stu pięćdziesięciu gangsterów związanych z nim samym, gangiem pruszkowskim i Januszem T., pseudonim Krakowiak ze Śląska. Leszek C. zwołał niemal dwa razy więcej ludzi. Rozpoczęły się rozmowy w jego lokalu Pałacyk. Kontynuowano je potem w klubie Imperium. Spotkanie zakończyło się pokojowo. Oczko nie przejął kontroli nad wrocławskim półświatkiem. Swoją drogą w Pałacyku przesiadywali wtedy wszyscy czołowi gangsterzy z Wrocławia, w tym sam Leszek C. czy Janusz K., pseudonim Kapeć. Tymczasem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w rodzinnych stronach Leszka C., w Włocławku i okolicach, wybuchła wojna gangów między Włodzimierzem C., pseudonim Cinieś, właścicielem hotelu uznawanym za lokalnego bossa, a Janem C., pseudonim Czyżyk, i Waldemarem W., pseudonim Książę. Leszek C. postanowił wspomóc Ciniesia swoimi ludźmi, czego wynikiem w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku była strzelanina. dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku około godziny dwudziestej pierwszej przy ulicy Prostej we Wrocławiu zastrzelono wysoko postawionego gangstera, niejakiego Marka Eł, pseudonim Łopuch, który mieszkał nieopodal. Przyjechał z grupą kolegów, bo miał rozprawić się z Wiesławem B., pseudonim Cygan, z grupy Leszka C. Umówili się tam na solówkę. Ich konflikt wziął się stąd, że Łopuch odbił Cyganowi kobietę, a co za tym idzie, odebrał mu też syna i mieszkanie. Jak miał potem opowiadać Wiesław B., szukał swojego syna po Wrocławiu, a gdy w końcu go spotkał, zobaczył, że ten jest mocno zaniedbany. Wtedy powiedział Łopuchowi wprost, że go zabije, a Marek Eł miał obiecać mu to samo.
Nie Grek jednak zastrzelił Łopucha. Strzelał wynajęty killer, były żołnierz Legii Cudzoziemskiej. Cała historia tego zamachu ujrzała światło dzienne blisko dziesięć lat później. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy ludzie Leszka C. zaczęli coraz ostrzej rywalizować o wpływy z haraczy i handlu narkotykami z ludźmi Janusza K., pseudonim Kapeć, sam Leszek C. powoli wycofywał się z półświatka i więcej czasu spędzał w domu pod Włocławkiem niż we Wrocławiu. To właśnie wtedy na szefa awansował sam Siwy, choć Leszek C. wciąż pozostawał liczącą się postacią. Choćby w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku widziano go w pierwszym rzędzie na walce Andrzeja Gołoty z Timem Witherspoonem, siedzącego razem z Andrzejem K., pseudonim Pershing, liderem gangu ożarowskiego. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pod Mercedesem należącym do jednego z liderów opozycyjnej do Leszka C. grupy przestępczej, niegdyś współpracownika Janusza K., pseudonim Kapeć, to jest Piotra Esz, pseudonim Szadok, podłożono ładunek wybuchowy. Samochód stał zaparkowany przy ulicy Dębickiego, pod kamienicą, w której mieszkał Piotr Esz. Doszło do eksplozji, ale na szczęście nikomu nic się nie stało, nie licząc szyb, które wyleciały z okolicznych mieszkań i oczywiście auta, nadającego się do solidnej naprawy. Jak później ustalono, ładunek miał dostarczyć młodszy chorąży Tomasz G., pracujący jako zastępca szefa kuchni we wrocławskiej Wyższej Szkole Oficerskiej. Razem z nim podłożył go Dariusz S., pseudonim Szczena, późniejszy świadek koronny, oraz Dariusz S., pseudonim Srogulec. W dwutysięcznym roku Piotra S., pseudonim Siwy, podejrzewano o zlecenie ostrzelania klubu Garaż przy ulicy Komuny Paryskiej, gdzie przesiadywali członkowie gangu Kapcia. Gangsterzy na tym nie zaprzestali. Już w lutym dwutysięcznego roku dowiedzieli się, że Szadok przebywa w kręgielni w centrum rozrywki Atomic, obok centrum handlowego Korona przy ulicy Krzywoustego. Sam mówił potem, że pojechał tam coś zjeść przed nocną zmianą na poczcie, gdzie pracował jako konwojent. Od razu na miejsce ruszyło kilka osób, między innymi Dariusz S., pseudonim Srogulec, Dariusz S., pseudonim Szczena, Marcin B., pseudonim Bazyl, Rafał D., pseudonim Troll, Piotr K., pseudonim Kali, Rafał H., pseudonim Hołbik i Wiesław B., pseudonim Cygan. W lokalu doszło do bójki i strzelaniny. Srogulec miał co najmniej trzykrotnie strzelić do Szadoka. Ten został ranny, ale życie uratował mu portfel schowany w wewnętrznej kieszeni kurtki. Zachował go na pamiątkę i jakiś czas później pokazywał podczas spotkania znajomemu dziennikarzowi lokalnej gazety.
Piotr Esz, gdy zabierała go karetka pogotowia, podobno powiedział policjantowi i potwierdził to potem w zeznaniach, że strzelał do niego cygan, namawiany przez Piotra Esz, pseudonim Siwy. Tyle, że Siwego miało w ogóle nie być w środku. Mimo to skazano go potem na cztery lata więzienia. W rzeczywistości Siwy czekał na zewnątrz, a z miejsca zdarzenia odwiózł go Robert Z, pseudonim Kajakarz. Prawdopodobnie Szadok obawiał się cygana i dlatego chciał się go pozbyć, obciążając odpowiedzialnością za strzały w centrum handlowym Korona. W szpitalu podał jeszcze pseudonimy kilku gangsterów, którzy go napadli, a dziewiątego lutego podpisał protokół przesłuchania. Miał wtedy obciążyć blisko dwadzieścia osób, w tym kilka niewinnych, przynajmniej w tej sprawie. Przed sądem dwa lata później twierdził jednak, że nic takiego nie mówił, a protokół sfałszowano. Tym razem przedstawił wersję, jakoby ktoś miał go faktycznie napaść, ale wtedy stracił przytomność i nic nie pamięta. Media mówiły, że gangsterska zmowa milczenia wzięła górę. Dziś wiadomo już, że taka zmowa milczenia zwykle bywa fikcją, a niemal w każdej grupie znajdowali się tacy, którzy współpracowali z organami ścigania. Często służyło to właśnie pozbyciu się z rynku konkurencji. Ewentualne zaprzeczanie zeznaniom zwykle było efektem uświadomienia sobie, że gdy taka nieczysta gra wyjdzie na jaw w środowisku, a tym bardziej w zakładzie karnym, nie będzie miało się łatwego życia. Tymczasem krótko po strzelaninie z centrum handlowego Korona dwudziestego lutego dwutysięcznego roku na bulwarze Ikara we Wrocławiu postrzelono gangstera związanego najpierw z Kapciem, a potem z Szadokiem, Krzysztofa S., pseudonim Dragon. Zamachowcami mieli być Piotr S., pseudonim Siwy, i Marcin B., pseudonim Bazyl, z gangu Leszka C. W czerwcu dwutysięcznego roku we Wrocławiu Szadoka znów zaatakowano. Samochodem terenowym, czerwonym jeepem Grand Cherokee, przez kilkadziesiąt minut, między innymi po centrum miasta, Szadoka ścigał Siwy. Szadok jechał wtedy B M W, bo jego Mercedes był jeszcze w naprawie po eksplozji ładunku wybuchowego. Pojazdy obu gangsterów kilka razy się zetknęły. Szadok był lekko poturbowany. W końcu zatrzymała ich policja. Samochody zabrano na parking przy komendzie, a mężczyzn puszczono wolno. Siwy wykorzystał to, by razem z Marcinem B., pseudonim Bazyl, ukrywać się w Małopolsce. Wystawiono za nimi listy gończe. Udało się ich zatrzymać w lipcu dwa tysiące pierwszego roku, krótko przed ucieczką do Afryki. Nieco wcześniej, bo pod koniec dwutysięcznego roku policja przypuściła obławę na gang Leszka C. On sam wpadł w swoim domu pod Włocławkiem. Niewiele później ujęto Rafała D., pseudonim Troll, czy Roberta K., pseudonim Kajakarz. Na wolności, ukrywając się za granicą, pozostawał Cygan, podejrzewany o zlecenie zabójstwa Łopucha z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i poszukiwany listem gończym. Tymczasem Dariusz S., pseudonim Szczena, przyjął status świadka koronnego.
Trzy lata później Wiesława B., pseudonim Cygan, antyterroryści zatrzymali na moście w Opolu. Potem skazano go na piętnaście lat pozbawienia wolności za zlecenie zabójstwa Marka E, pseudonim Łopuch, mimo że sam do niczego się nie przyznawał. Trafił na oddział dla szczególnie niebezpiecznych przestępców, tak zwanej Enki. W dalszej kolejności usłyszał jeszcze inne wyroki. W tym samym czasie na pięć lat za kratkami skazano za kierowanie gangiem, niczego innego mu nie udowodniono, Leszka C. Były bokser utrzymywał, że świadek koronny Szczena pomówił go o kierowanie gangiem, bo nigdy nie widział nawet, by Leszek C. wydawał jakiekolwiek polecenia. Co więcej, C. po zakończeniu kariery sportowej miał spore oszczędności, a w momencie zatrzymania zostało z nich niewiele, co miało potwierdzić, że nie był szefem żadnego gangu. Piotr S., pseudonim Siwy, usłyszał wyrok siedmiu lat. Rafał D., pseudonim Troll, trzech lat, za bójkę i udział w strzelaninie w centrum handlowym Korona, a pozostali od dziesięciu miesięcy w zawieszeniu do piętnastu lat za więziennymi murami. Ze struktur opozycyjnej grupy przestępczej za kierowanie nią w dwa tysiące piątym roku na osiem lat więzienia skazano Janusza K., pseudonim Kapeć. W dwa tysiące szóstym roku Cygan niespodziewanie zdecydował się na współpracę z prokuraturą i ujawnił kulisy zabójstwa Łopucha. Jak się okazało, zlecenie wyszło nie tylko z jego strony, ale także Janusza K., pseudonim Kapeć, dla którego Marek Eł był głównym konkurentem. Leszka C., skonfliktowanego z nim na tle handlu narkotykami, oraz Dariusza G., pseudonim Woli, którego Łopuch miał kiedyś pobić. Zabójca zaoferował, że wykona egzekucję bezpłatnie, ale ostatecznie otrzymał za to sześć tysięcy złotych i dwa tysiące dolarów. Za ujawnienie tych okoliczności Cyganowi zmniejszono karę do siedmiu lat pozbawienia wolności. Kapeć natomiast za zlecenie zabójstwa Łopucha w dwa tysiące ósmym roku został skazany na piętnaście lat więzienia. Wiesław B., pseudonim Cygan, przebywając już na wolności, kilka lat temu zaczął wydawać pod pseudonimem Grek poczytne książki o swojej gangsterskiej historii, między innymi Byłem gangsterem, prawdziwa historia, a także powieści, takie jak Las zły. Jak w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku informowała Gazeta Wrocławska, w Opolskiej Prokuraturze Okręgowej toczyło się postępowanie w sprawie zlecenia zabójstwa ważnego świadka, którego zeznania przyczyniły się do skazania wielu przestępców, a nawet skorumpowanego prokuratora. Rzecznik prasowy Opolskiej Prokuratury Stanisław Bar na nasze pytanie dotyczące tej kwestii odpowiedział tak. Mogę jedynie przekazać, że w toku jednego z postępowań nadzorowanych w Prokuraturze Okręgowej w Opolu uzyskano informacje wskazujące na możliwość zaistnienia czynu przestępczego polegającego na podżeganiu do zabójstwa osoby związanej w przeszłości ze światem przestępczym.
Zdaniem dziennikarzy Gazety Wrocławskiej motywem zlecenia miało być nie uciszenie świadka, ale zemsta, jako że wyroki sądowe zapadły już dawno. Według nich świadkiem, na którego wydano zlecenie zabójstwa, był Wiesław B., pseudonim Cygan. Jak sam relacjonował w rozmowie z gazetą, policjanci o zleceniu jego zabójstwa wiedzieli już w lecie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jednak ostatni kontakt miał z nimi w kwietniu dwa tysiące dwudziestego. Do tej pory nikogo do tej sprawy nie zatrzymano i nie przedstawiono zarzutów. Cygan tak komentował dla nas te wydarzenia. W Gazecie Wrocławskiej opisano mnie jako osobę pokrzywdzoną w tym śledztwie i tak jest. Chodzi na pewno o mnie. Osoby, o których mi powiedziano, że zaplanowały zamach na mnie, niewątpliwie są bardzo niebezpieczne, tym bardziej, że niektóre z nich są już na wolności. Nie będę tu mówił, o kogo chodzi, aczkolwiek znam je i wiem, że były skazywane za zabójstwo lub podżeganie do zabójstwa. Więc to o czymś świadczy. Gdyby sprawa nie była poważna, to nie przyjeżdżaliby do mnie funkcjonariusze z zespołu ochrony świadków. Dwukrotnie zresztą. Trzykrotnie kazano napisać mi oświadczenie, że rezygnuję z ochrony. Robię to tylko ze względu na bliskich. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku portal Kryminalna Polska umieścił natomiast na swoim kanale w serwisie YouTube nagranie z zeznań jednego ze świadków w sprawie tak zwanej zbrodni miłoszyckiej, za udział w której niesłusznie skazano niegdyś Tomasza Komendę. Świadek w zeznaniach obciąża pewnego dolnośląskiego prokuratora. Nagranie, mimo rozmycia i modulacji głosu, pozwoliło widzom na identyfikację świadka. Według komentujących to nie kto inny, a Wiesław B., pseudonim Cygan. Swoją drogą to nie pierwsza sytuacja, kiedy do internetu trafiły zeznania w sprawie zbrodni miłoszyckiej. Miesiąc później portal mafia kropka p l, powołując się na dwa niezależne źródła, poinformował, że Cygan zmarł. Prawdopodobnie przyczyną zgonu była choroba COVID dziewiętnaście. Pogrzeb odbył się w Brzeziej Łące pod Wrocławiem. Cygan już kilka dni przed śmiercią rzeczywiście przestał być aktywny w sieciach społecznościowych. Kilku osobom pisał wtedy prywatnie, że z dnia na dzień czuje się coraz gorzej. To wszystko na dziś. Jeśli zainteresowała Was historia gangu byłego boksera Leszka C., możecie zostawić pod tym materiałem łapkę w górę i podzielić się swoimi wrażeniami w komentarzach poniżej. Zapraszamy do zasubskrybowania kanału Podejrzani oraz kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Tej historii można także posłuchać jako podcastu Kryminalne Opowieści na platformach Spotify, Apple Podcast oraz Empik Go. Zachęcamy do skorzystania z opcji wspierania kanału YouTube Podejrzani, za co można zyskać wiele nagród, takich jak wcześniejszy dostęp do nowych materiałów, czy specjalnej serii reportaży i wywiadów tylko dla wspierających. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.